Witam wszystkich bardzo serdecznie w naszej winnicy w Douro, Portugalia. Chciałem wam zaprezentować, jak wyglądają wykonane niedawno drzwi wejściowe do naszej podziemnej winiarni. Drzwi otoczone z boku są kamieniami ręcznie obrabianymi i ułożone w bardzo charakterystyczny na Douro sposób podwójnego, poprzecznego kamienia z boku. Drzwi ozdobione są elementami dekoracyjnymi, ale także i niezbędnymi, wykonanymi z metalu, z uchwytami drzwiowymi także ręcznie wykonanymi. Zamek jest bez klamki, także to typowe dla Douro. Zawiasy pasowe stalowe, malowane i liczne ćwieki dekoracyjne w stylu rustykalnym. Drzewo to drzewo orientalne, kambala, albo zwana inaczej iroko. Jest to drzewo pochodzące w naszym przypadku z wybrzeża Kości Słoniowej, z Afryki. Drzewo, co ciekawe, hodowane nie może być hodowane, jest wyłącznie rosnące dziko, ale jest bardzo praktyczne i dla zastosowań zewnętrznych, gdyż jest bardzo odporne na wszelkiego rodzaju czynniki atmosferyczne niekorzystne. Tak oto drzwi prezentują się od wewnątrz. Zamek także w starym stylu, z tradycyjnym dużym kluczem. Wszystko leciutko, ręcznie obrabiane, tak aby sprawiało wrażenie starości. Dziękuję wszystkim za oglądanie.